Wybuch epidemii COVID dziewiętnaście zatrzymał niemal cały świat. Sparaliżował również szkoły i uczelnie. Zawieszono działalność dydaktyczną. Uczniowie i studenci nie mogli zdobywać wiedzy.
Sytuacja pandemiczna i rozwój pandemii koronawirusa zmusza nas do podejmowania takich właśnie decyzji. Musimy się temu podporządkować i do tych decyzji zastosować. Z pełną świadomością oczekiwań środowisk uczniów, nauczycieli, rodziców co do stacjonarnego nauczania, ale też z pełną świadomością konieczności bezpieczeństwa, zaprowadzenia bezpieczeństwa, tego bezpieczeństwa zdrowotnego na terenie naszych placówek oświatowych.
W nowej rzeczywistości wykreowanej przez epidemię najważniejsze są dwa cele: powstrzymanie rozprzestrzeniania się choroby oraz realizacja podstawy programowej.
W szkole generalnie przestało dziać się fajnie w, w momencie wybuchu pandemii. Dzieją się rzeczy po prostu, które nie powinny w ogóle nigdy mieć miejsca, tak? Dyrektorzy potrafią zapytać o dane medyczne, to znaczy czy jest się zaszczepionym, czy też nie. Najgorszą zmorą jest nauczanie zdalne oraz kwarantanny, które, które przetaczają się przez cały kraj, tak?
W szkołach, jak i w całym kraju wprowadzono szereg zmian, regulaminów i rozporządzeń. Wszystko w imię walki z pandemią.
Od listopada trzykrotnie już zdarzyło się, że dotknęła mnie właśnie sytuacja z kwarantanną. Starałem się jeszcze rozmawiać z sanepidem, że żadnego kontaktu w myśl tych zaleceń ze strony rządowej o bliskim kontakcie nie miałem.
Wraz z kolejnymi falami i narastającą liczbą zakażeń zdecydowano o kierowaniu nauczycieli i całych klas na kwarantanny w celu ograniczenia rozprzestrzeniania się wirusa.
Będąc nauczycielem informatyki, salę mam zorganizowaną w taki sposób, że najbliższy uczeń w jakiejkolwiek klasie, który koło mnie siedzi, to jest odległość czterech metrów, tak? Mam możliwość zarządzania zdalnego całą pracownią ze swojego komputera, także nawet odpada konieczność palcem wskazywania, co uczeń ma kliknąć, po prostu przejmuje kontrolę nad danym komputerem i pokazuje, co ma zrobić. Także nie ma w ogóle mowy o bliskim kontakcie, co najwyżej może to być kontakt wzrokowy, tak? Natomiast, natomiast nie, nie są to parametry, które by były niezgodne z tym, co jest w, zale- w zaleceniach na stronie rządowej, tak?
Nauczyciele publikują list otwarty do ministra edukacji i nauki Przemysława Czarnka, w którym zawarli szereg nieprawidłowości w polskich szkołach w czasach pandemii.
W Radomiu z powodu jednego pozytywnego testu P C R u pani wicedyrektor zamknięto całą szkołę liczącą dziewięćset uczniów, a nauczycielowi, który się temu przeciwstawił, zagrożono karą dyscyplinarną. W szkole podstawowej w Puławach i w szkole ponadpodstawowej w Warszawie dyrekcja organizuje wycieczkę współfinansowaną z Funduszu Socjalnego dla pracowników szkoły, ale wyraźnie zaznacza, że mogą z niej skorzystać tylko zaszczepieni pracownicy i pani woźna, która była niezaszczepiona, musiała pokornie wykreślić się z tej listy. W liceum ogólnokształcącym w Warszawie lista nazwisk nauczycieli zaszczepionych i niezaszczepionych jest dostępna dla wszystkich w dzienniku elektronicznym. W szkole średniej w Poznaniu zostały wywieszone listy, na które mieli się wpisywać nauczyciele chętni na szczepienie. No to są dane medyczne, dane wrażliwe.
Nas się nazywa antyszczepionkowcami. Nas, którzy zaszczepiliśmy na wszystkie obowiązkowe szczepienia, a na jedno, które nie jest obowiązkowe, nie. I my jesteśmy antyszczepionkowcami.
W liceum ogólnokształcącym w Warszawie nauczyciel doświadczył dyskryminacji ze strony koleżanki, która publicznie zażądała okazania certyfikatu szczepień i podniosła głos, stwierdzając, że stanowi on zagrożenie dla wszystkich i że nie szczepiąc się naraża na śmierć ją, zaszczepioną i wszystkich wokół.
Dla wielu nauczycieli tego typu działania są przejawem pośredniego przymusu szczepień, jednak jeszcze większy lęk wśród nauczycieli wywołała informacja o planach wprowadzenia bezpośredniego przymusu.
Mam telefony od, od nauczycieli i kiedyś miałem taki telefon, że zadzwoniła nauczycielka i powiedziała, że one wpadły w panikę. Po prostu w histerię, kiedy dowiedziały się, że ma wejść ustawa, która zmusza od pierwszego marca do przymusu szczepień. No bo one postawiły podstawione, postawione przed taką ścianą, że albo się zaszczepią, a po drugiej stronie mamy taką alternatywę, utratę pracy I środków do życia, tak? I często myśli się, no dobrze, no to nauczyciel może sobie zmienić pracę i tak dalej. Natomiast yy, nie bierze się tego pod uwagę, yy, proszę Państwa, yy, ja mam ponad dwadzieścia pięć lat stażu pracy. Ja y, oczywiście studia y, skończyłem pedagogiczne. Y, Później był jeden awans na nauczyciela mianowanego, y, prawie trzy lata. Później był drugi awans na nauczyciela dyplomowanego. Cały czas trzeba było to pracować, dokumentacja, kursy, szkolenia i tak dalej. Cały czas jesteśmy szkoleni, cały czas są rady szkoleniowe, dokształcamy się, więc to jest potężny wkład naszej pracy i teraz w jednym momencie musimy to wszystko rzucić, tak, jakiś dorobek i, i, i szukać nowej i zaczynać od zera w jakimś innym zawodzie. Tego się nie bierze pod uwagę, tak, że my mamy, ma, mamy swój dorobek. Uważam to po prostu za wręcz, no, podłe, no nie wiem jak tak to nazwać, bo to jest, no skrajne są emocje, skrajne są emocje.
Nie byłoby tego protestu, gdyby tutaj do nas nie przyszli nauczyciele. Zapraszamy Was, drogie panie, do zabrania głosu.
Jednym z naszych celów naszego stowarzyszenia jest propagowanie ochrony wolności oraz praw człowieka. Prawo nauki, żeby dzieci mogły chodzić do szkół. A naszym zadaniem jest zadbać o to, jest zadbać o ciągłość tego nauczania i o prawidłowy rozwój. Dlatego jesteśmy tutaj, by wyrazić sprzeciw i przedstawić bezzasadność konieczności zdalnego nauczania, noszenia masek i wysyłania na kwarantannę.
My również zdajemy sobie sprawę głęboko z tego, że zamykanie szkół absolutnie nie jest potrzebne i nie sprzyja zdrowiu uczniów. Badania dowiodły, że również nie przyczynia się do ograniczenia transmisji wirusa, jeżeli miałoby to być kryterium jakieś podstawowe zamykania. Wiemy, że skraca ono, to nauczanie zdalne, czas nauki uczniów, a wpędza ich w przesiadywanie przed laptopami, komputerami i w różnego rodzaju z tego tytułu uzależnienia.
Paradoks jest tego typu, że jest wprowadzone rozporządzenie, które mówi o, o konieczności odbycia kwarantanny w związku z sytuacją związaną z, z kowidem, tak? Natomiast gradacja prawa jest taka, że pierwsza konstytucja, później jest ustawa, mamy ustawę o zwalczaniu epidemii, tak? I dopiero na końcu mamy rozporządzenie, tak, które o, mówi o zachowaniu się w, w pandemii. Natomiast Zostało to wszystko odwrócone, tak? Wychodzi na to, że rozporządzenia są ważniejsze niż ustawy w tym momencie. Tego samego dnia, późnym wieczorem, miałem kontakt telefoniczny z pracownikiem sanepidu. I co się okazuje? Postanowiłem również zapytać dlaczego, tak? Złożyć swoje wyjaśnienia i tak dalej, że nie, nie było tego bliskiego kontaktu. Zaczerpnąłem odpowiedniej wiedzy prawniczej, tak? Na, na, na temat związany w ogóle z kwarantannami. Mam w posiadaniu, dysponuję dwiema opiniami prawnymi, tak? Na ten temat, na, na temat legalności w ogóle kierowania na kwarantannę. Umówiłem się ze swoją dyrekcją. Podczas godzinnej rozmowy przedstawiłem konkretne argumenty, zarówno dotyczące tego, co jest zawarte w tych opiniach prawnych, jak również tego, co jest napisane na stronie rządowej, tak? Mając nadzieję, że no okej, zdarzył się incydent kwarantanny, natomiast nigdy więcej już do, do, do czegoś takiego nie dojdzie, tak?
Zaledwie trzy dni od odbytej rozmowy z panem Karolem dyrekcja szkoły zostaje powiadomiona o uczniu z pozytywnym testem na koronawirusa, co wiąże się ze skierowaniem nauczyciela informatyki na kolejną kwarantannę.
Dosłownie minęły trzy dni od mojej rozmowy z dyrekcją, którą odbyłem, tak? Trzy dni. I kolejna kwarantanna. I to w bardzo perfidny sposób zorganizowana. To znaczy dyrekcja zostaje powiadomiona o, o uczniu danej klasy, tak? I co się okazuje? Robi zastępstwa za mnie, nawet mnie o tym nie informując. Ja w, w ciągu dnia przychodzę, normalnie jestem w pracy, tak? Przeprowadzam swoje lekcje, stoję na dyżurze, żeby podczas przerwy nic się nie działo złego. I uczniowie do mnie podchodzą na tej przerwie, informują mnie, że nie mają ze mną lekcji. No, no tak nie powinno to absolutnie wyglądać, tak? Jakieś, jakieś standardy powinny tutaj być zachowywane, natomiast, natomiast ja się czuję po prostu lekceważony w tym momencie absolutnie. Zosta- zostały za mnie zrobione zastępstwa. Dostał te zastępstwa nauczyciel w pełni zaszczepiony.
Jednak pełne szczepienie jest niewystarczające. Wspomniany nauczyciel wybiera się na test. Wynik jest pozytywny.
Co się stało wtedy? trzynaście oddziałów poszło na kwarantannę. To nie była, to nie był jeden pojedynczy przypadek, bo w tym momencie tam było kilku nauczycieli, którzy, którzy w pełni zaszczepionych, którzy, którzy byli pozytywni, tak? Przez to trzynaście z dwudziestu oddziałów poszło, poszło na kwarantannę od kolejnego tygodnia.
Sytuacja była taka, że zaszczepieni nauczyciele się rozchorowali, niezaszczepieni byli na kwarantannach, nie było komu uczyć, szkoła została zamknięta. Zostało wprowadzone na, jeszcze raz nie pamiętam, osiem czy dziewięć dni nauczanie zdalne. Gdzie tu jest logika? Nie ma żadnej.
Nauczyciele wskazują, że absurdów w ich szkołach jest znacznie więcej.
Generalnie problem jest taki, że dyrektorzy, którzy mają wytyczne, uważają, że to jest święte prawo i starają się w swojej nadgorliwości często robić więcej, niż może w zamyśle było. Dostaję od koleżanki skan z Librusa, z dziennika elektronicznego, która do mnie dzwoni, mówi, co ja mam zrobić? Młoda dziewczyna jeszcze nie ma umowy na stałe o pracę. A tam napisane jest, ponieważ rząd zdecydował, proszę Państwa, zdecydował, że będzie przymus szczepień dla nauczycieli od pierwszego marca, będziemy musieli to egzekwować, proszę zapisać się na szczepionkę. Nie było żadnej decyzji. Tak interpretują prawo dyrektorzy. My to nazywamy, że to jest prawo medialne. Prawo medialne. W telewizji powiedzieli i wszyscy wierzą.
Dostaliśmy jako nauczyciele wiadomość przez dziennik elektroniczny, że jeżeli chcemy pracować, będąc na kwarantannie zdalnie, to mamy podpisać porozumienie z dyrekcją szkoły. Tak? O, porozumienie na podstawie, było tam napisane wyraźnie, na podstawie ustawy takiej i takiej. Jestem na kwarantannie, ale chciałbym pracować, tak? Ja się, ja się poczułem w taki sposób, że dyrekcja zamyka mnie po prostu bezprawnie w areszcie domowym, bo tak to odbierałem. Mam możliwość zdjęcia tej kwarantanny, gdyż pracownik sanepidu stwierdził, że jeżeli moje słowa dyrekcja potwierdzi, to automatycznie kwarantanna zostaje zdjęta, bo są przecież pomyłki przy nakładaniu kwarantanny. Dyrekcja tego nie robi i daje mi do podpisu dokument, żebym ja zaakceptował to, że jestem na kwarantannie. Powiem więcej, będąc na kwarantannie, nauczyciele mają płacone osiemdziesiąt procent podstawy, czyli tak jakby było się na L cztery, tak? Tylko jest tutaj jeden haczyk. Podstawa to nie jest pełne wynagrodzenie, bo bardzo wielu nauczycieli oprócz tych godzin, które wy, wy, wynikają z umowy o pracę, ma również nadgodziny, tak? W momencie, gdy sobie przeliczyłem wszystko, to wychodziło na to, że tak naprawdę nie mam płacone osiemdziesiąt procent, tylko jakieś pięćdziesiąt pięć, maksymalnie sześćdziesiąt tego, co powinienem mieć. Tak? No jest to olbrzymia po prostu strata finansowa w tym momencie. No przepraszam, ale dla mnie jest ważniejsze móc sobie rano spojrzeć w lustro. Wiem, że moje prawa są łamane i nie godzę się na, na, na takie traktowanie, bo nie jestem niczyim niewolnikiem.
Nauczyciele się nie poddają, przedstawiają liczne badania podważające zasadność zamykania szkół w celu ograniczenia transmisji wirusa.
I ewidentnie jest tutaj stwierdzone, że nie ma, proszę Państwa, żadnych badań na całym świecie, które by wykazały, że zamykanie szkół daje jakieś wymierne efekty w zatrzymywaniu transmisji wirusa. I to są bardzo konkretne przykłady. Śledzenie kontaktów na całym świecie wykazało, że dzieci rzadziej zarażają dorosłych lub inne dzieci, a większość infekcji SARS-CoV dwa wśród dzieci ma łagodny przebieg i dochodzi do nich w domu lub w społeczności, a nie w szkole.
Zapadła decyzja. dziesiątego stycznia uczniowie i nauczyciele wracają do szkół. Dla nauczyciela z Bydgoszczy miał być to powrót na chwilę. siedemnastego stycznia województwo kujawsko-pomorskie ma rozpocząć tegoroczne ferie zimowe.
Proszę sobie wyobrazić, że w czwartek, czyli cztery dni po przywróceniu e, nauczania stacjonarnego, e, przychodzę do szkoły i mam pytanie od, od dyrekcji, czy ktoś do pana dzwonił? Mówię, ale w jakiej sprawie? Sanepid będzie się z panem kontaktował. Mówię, ale dlaczego? Bo będzie pan na kwarantannie. Aha, będę na kwarantannie. Mimo tego, że zostało mi do przeprowadzenia, policzyłem sobie dosłownie sześć godzin lekcyjnych i miałbym ferie. Mimo tego nie dano mi przeprowadzić tych sześciu lekcji, czterech jednego dnia, dwóch drugiego dnia i skierowano mnie na kolejną kwarantannę. Uczniowie, wiedząc, że nie będą mieli ze mną lekcji, a jako że jestem opiekunem samorządu uczniowskiego, postanowili zrobić petycję, że nie chcą, aby kwarantanna była nakładana, tym bardziej, że zaraz ferie są. Nie pomogło. Petycja została po prostu bardzo szybko spacyfikowana. Nie pozwolono dzieciakom tej petycji złożyć. Dostałem informację, że to, to wcale nie dyrekcja, to, to, to sanepid. Mówię, informuję wtedy grzecznie dyrekcję. Pani dyrektor, sytuacja jest taka, że to jednak dyrekcja wprowadza dane do systemu, więc wcale nie sanepid kieruje na kwarantannę, tylko pani. Te słowa padały z ust pracownika sanepidu. Ludzie różne rzeczy mówią. To była odpowiedź. Słysząc coś takiego, no to mówię, no pani dyrektor, no to skoro do mnie dzwonią jakieś nieznane numery, to ja mogę również no, to, to dokładnie tym samym się, się bronić. Ludzie różne rzeczy mówią, dzwonią do mnie nieznane numery, no to skąd ja mam wiedzieć, kto to jest, tak? Poprosiłem o kontakt do pracownika sanepidu. Rozmawiałem na głośniku przy dyrekcji. Proszę sobie wyobrazić, jaka była sytuacja. Zadzwoniłem i mówię, że chciałbym, żeby został przeprowadzony ze mną wywiad epidemiologiczny, gdyż nie mogła być, nie mogło być sytuacji, na podstawie której yy, chcecie państwo nałożyć na mnie kwarantannę.
Proszę sobie wyobrazić, nie dano mi tego, tych, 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 tych moich wyjaśnień powiedzieć. Pani powiedziała, że jestem na kwarantannie i się rozłączyła. Pani z sanepidu. Miałem kontakt es em esowy z tą panią, gdyż zanim rozmawiałem z nią telefonicznie, napisała mi właśnie o, o kwarantannie. Swoją drogą do połowy ferii, tak? Czyli połowę ferii byłem na kwarantannie. Napisała do mnie, więc odpisałem jej, wie pani, mówię, proszę ze mną przeprowadzić wywiad epidemiologiczny, bo nie, nie przeprowadza pani żadnego wywiadu. To jest absolutnie nielegalne działanie, co w tym momencie, ja w tym momencie będę, będę starał się dochodzić swoich praw przed odpowiednimi instytucjami, instytucjami. I jeżeli będzie konieczność, to ja nawet panią z imienia i nazwiska będę, będę próbował pociągnąć do odpowiedzialności, skoro pani robi takie rzeczy. Pani stwierdziła, już będąc w domu, tak, bo też mi nie, nie dano dokończyć moich lekcji, pani stwierdziła, że do mnie zadzwoni. Proszę się, proszę sobie wyobrazić, <laughs> już miałem nadzieję, już miałem absolutnie nadzieję, że okej, uda mi się wybronić z tej sytuacji. Co się okazało, pani zadzwoniła, żeby potwierdzić mój adres, pod którym będę przebywał na kwarantannie. Tylko tyle. Wymogłem na niej, żeby wysłuchała, że kontakt był szesnastometrowy, salę mam wietrzoną, nie ma więc konieczności tej kwarantanny. Zostałem poinformowany, że mogę to złożyć na piśmie. Mówię, aha, to państwo do mnie możecie zadzwonić telefonicznie, decyzji administracyjnej nie wydacie na piśmie, natomiast, natomiast ja muszę do państwa pisać listy, które dojdą po zakończeniu mojej kwarantanny, bo odpowiecie mi państwo po trzydziestu dniach od, od wpłynięcia tego pisma. No, gdzie tu jest logika? Nie ma żadnej. No, absurdy po prostu mnożą się niesamowicie.
Tych skarg przez okres całej pandemii wpłynęło do ministerstwa tylko kilkadziesiąt. Powinny być ich setki na to, na to całe bezprawie, które dzieje się w szkołach. My musimy teraz się zaangażować, my Polacy, jeżeli chcemy żyć w wolnym kraju, takim, który daje bezpie- poczucie bezpieczeństwa naszym dzieciom i nam samym.
Gdy tak naprawdę miałem ferie, ale byłem zamknięty w czterech ścianach, umarła moja babcia. Nie byłem w stanie się nawet z nią pożegnać. Wiedziałem, że jest w, w jakim jest stanie. Miałem nadzieję, że uda mi się, nie wiem, chociaż w jakiś sposób, tak, pożegnać. Nie, nie mogłem, gdyż byłem zamknięty w czterech ścianach. Patrząc na gradację, jednak ustawa jest ważniejsza niż rozporządzenie. I to wszystko tak naprawdę jest totalnym nadużyciem prawa. Totalnym.